Cześć moi kochani, witajcie w kolejnym odcinku i dzisiaj mam dla Was inspirację na prezenty dla facetów. Myślę, że fajne, bardzo jakościowe. I później mam do Was małe pytanie i prośbę, żebyście mi pomogli z jednym płaszczem z Zary, bo nie jest tani i nie wiem, co z nim zrobić, w sensie czy go zostawić, czy nie. Więc jeżeli chcecie mi pomóc, jeżeli chcecie zobaczyć, co wybrałam dla Darka, oglądajcie dalej, koniecznie weźcie sobie coś pysznego do picia i zaczynamy. Mowa tutaj oczywiście o marce Trendhim. To jest taki sklep, gdzie znajdziecie cały przekrój rzeczy dla facetów. Różne akcesoria, dodatki. Oni mają takie hasło, że wszystko oprócz ubrania. I faktycznie akcesoria wszelkiego rodzaju. Boksy prezentowe mają krawaty, mają czapki, mają zegarki, mają bransoletki, pierścionki, różne, różne dodatki na co dzień. Takie, wiecie, bardzo, bardzo pożyteczne i przydatne prezenty. Świetna jakościowa, ja już z Trendhim współpracuję kolejny raz i my te rzeczy naprawdę używamy. I pokażę Wam kilka rzeczy, które wybrałam właśnie dla Darka. Myślę, że Wam się spodobają. Jak jeszcze nie macie pomysłu na prezent dla Waszego faceta, to może być właśnie to. Trendhim jest zaufaną firmą, świetna jakość, jak mówię. I mają duży przekrój cenowy. Możecie kupić coś w bardzo budżetowej opcji albo coś bardzo jakościowego i droższego. Zaczniemy od tego oto boksa. Pierwszy boks, jak widzicie, pięknie zapakowany. I otwieram tu razem z Wami. I takie boksy gotowe są na stronie, możecie kupić bez zastanawiania się, co tu wybrać. Są przygotowane dla Was. I w środku tak ładnie zapakowane w papier. Już Wam pokazuję, co tu się mieści. Linki do wszystkiego będą na dole. A, i mam dla Was 15% zniżki, więc korzystajcie. I w tym zestawie mamy trzy rzeczy. Pierwsza rzecz to jest taka kosmetyczka, można by powiedzieć takie etui do przewożenia biżuterii, zegarków. Bardzo fajne. Tutaj jest bardzo dużo przegródek, a tutaj są przypinane takie elementy, na których można zawiesić bransoletki, pierścionki i tak dalej. Tutaj natomiast w tej dużej komorze znajdują się wszystkim dobrze znane oto takie elementy, które służą do przechowywania zegarków, więc tutaj możemy przewieźć trzy zegarki bezpiecznie. Całe wnętrze jest welurowe, mięciutkie, wykonane naprawdę świetnie, więc to jest właśnie coś do walizki dla faceta, który lubi akcesoria, który lubi biżuterię. Ja bardzo lubię męską biżuterię. Tutaj to jest w ogóle świetna sprawa, Darek z tego już korzysta. To jest takie właśnie etui, które można przypiąć w środku plecaka i tutaj przewozimy sobie zegarek. Można je też kupić na Trendhim pojedynczo. Super rzecz, jak wasz facet lubi zegarki, chce zabrać ze sobą gdzieś kilka zegarków na wyjazd. Bardzo fajnie. I trzecia rzecz, już z Wami tutaj odpakowuję. Niektóre rzeczy są bardzo nowoczesne na Trendhim, niektóre mają bardziej taki styl vintage. To taka oto kosmetyczka i zawieszamy ją na drzwiach, jak gdzieś przyjeżdżamy do hotelu na przykład. I tu jest mnóstwo przegródek na różne płyny, na szczoteczki. Tutaj podłużna, tutaj mamy taką zapinaną. Tu wszystko jest bardzo fajnie przemyślane, więc jak chcecie takiej typowej męskiej kosmetyczki, to szukajcie na Trendhim. Kolejne pudełeczko. Te rzeczy wszystkie idą, słuchajcie, dla mojego męża. I tu mamy adwentowy kalendarz właśnie Trendhim. Cztery niedziele. On jest dostępny na stronie. I mamy cztery pudełeczka. I teraz ten kalendarz otworzę z Wami.
Bo myślę, że takiego mogliście nie widzieć i tak się cudownie otwiera. No to jest świetny pomysł na prezent dla faceta. Nawet jak dacie pod choinkę, zobaczcie, jak pięknie wygląda. Otwieram pierwsze pudełko i w pierwszym pudełku znajduje się taki oto brelok. Drugie pudełko to zestaw bransoletek. Trzecie pudełko to taki klips, to jest chyba na wizytówki. I czwarte pudełko mamy taką oto bransoletkę lub naszyjnik. W ten sposób przeplatamy, można nosić właśnie jako naszyjnik lub na nadgarstku. I co ciekawego, jeżeli chodzi o zestawy prezentowe, możecie wybrać, czy chcecie zestaw z brązowymi elementami, czy chcecie zestaw z czarnymi elementami. Jest tam spory wybór. Kolejny prezent w pięknym opakowaniu. Zobaczcie, jak cudownie wygląda. Otwieram z wami. Jest to zegarek. I zegarek to też jest super pomysł na prezent i na Trendhim znajdziecie zegarki w przeróżnych cenach. To nie jest tak, że zegarek musi być bardzo drogi, a te zegarki naprawdę mają świetny design. Wyglądają bosko. Tutaj zdejmę folijkę ochronną, żeby wam zaprezentować go w pełnej krasie. I ja zrobiłam na nim grawer kocham. Na wielu rzeczach możecie zrobić swój własny napis. Mogą być inicjały, imię waszej drugiej połówki. Naprawdę wybór jest świetny. I ten zegarek wybrałam, bo strasznie mi się spodobał design, gdzie zegarek jest przezroczysty, gdzie widać po prostu drugą stronę i widać mechanizm. Naprawdę super fajnie to wygląda. Bardzo fajna rzecz. Super mi się podoba. Także to jest kolejny pomysł na prezent. Ten z czachami też już mamy, jak zobaczycie na stronie. Jest bardzo fajny zegarek z czachami. Mniejsze dodatki do prezentu, pięknie zapakowane dla tych, co lubią biżuterię. Tu mam dla przykładu zausznicę, ale ona jest naprawdę bardzo męska, bardzo taka solidna. Tak wygląda ta zausznica, zakładamy tutaj wysoko na ucho. Fajny pomysł na prezent, jak facet lubi właśnie kombinować z piercingiem. A druga rzecz, też w takim woreczku. Fajnie, że to jest taka dbałość o szczegóły, tutaj nie jest, wiecie, nie są po prostu wrzucone, tylko naprawdę elegancko wyglądają. To bransoleta, która tak mi się spodobała. Szczerze mówiąc, sama ją chcę nosić. Tak wygląda, to jest kompas. O, tak wygląda fajnie. Oczywiście to jest, mówię, męska bransoletka i są w różnych opcjach, jest też srebrna, z różnymi zawieszkami, więc kombinujcie. Są też typowe szerokie łańcuchy, cieńsze łańcuszki, bardzo fajne rzeczy. Kolejny pomysł na prezent dla tych, co lubią zapisywać wszystko ręcznie, to taki elegancki notebook. To jest rzecz no mega elegancka, mega jakościowa, naprawdę dla osób, które kochają notatki. W bardzo fajny sposób są kartki zaczepione, można je też wyjmować stąd i można wkładać oczywiście, uzupełniać nowe, także bardzo fajnie to wymyślili, mega mi się to podoba. Się tak po prostu tutaj zaczepia. I w środku mamy jeszcze dodatkowe gumki na nasz notes oraz wydaje mi się, że elementy są dodane po to, żeby właśnie sobie te kartki później wkładać, więc bardzo fajny zestaw. Have fun with your DIY notebook. Pięknie zapakowane, bardzo elegancka rzecz.
Tych notesów też jest kilka. Jest też notes podróżnika w skórze, super. Czapki genialnej jakości. Zobaczcie, jak pięknie wykonane. Świetny materiał, ocieplane w środku, przyjemne. Są zrobione z wełny. Myślę, że Darek będzie zachwycony tą czapą, jest świetna. I ostatnia kategoria, którą Wam dzisiaj pokażę, to są torby, plecaki. To jest cała ogromna kategoria. Znajdziecie mnóstwo rzeczy. Wybór przez płócienne, po właśnie skórzane. My mamy już torby z Trendhim, plecaki z Trendhim i je używamy na wyjazdy. Także pokażę Wam bardzo fajne rozwiązania. Lazy Bear to jest taka ich marka takich bardziej outdoorowych, właśnie wycieczkowych plecaków. Bardzo lekkie i świetne materiały. Tutaj akurat wybrałam dla taty taki żeglarski, duży, bo my często jak jeździmy, lecimy samolotem tylko z plecakiem, to właśnie fajnie mieć większy. To można oczywiście tam skondensować, ale też można do niego więcej rzeczy wrzucić. Także te plecaki są świetnej jakości. Bardzo pojemne, mnóstwo przegródek w środku, można zmieścić laptopa i można je też ściskać w ten sposób. Są też mniejsze plecaki. I jeszcze jedna rzecz tutaj w tym małym etui, i to jest w ogóle super sprawa, bo to jest małe etui, a wielka sprawa w środku. Zajmuje mało miejsca i właśnie taką rzecz możecie wrzucić do plecaka i jeżeli będziecie skądś wracać z większą ilością rzeczy, dopakować się. I wychodzi nam z tego naprawdę ogromna torba sportowa, weekendowa, którą możecie sobie gdzieś zabrać, która ma mnóstwo tutaj dodatków. Super. Naprawdę wygląda świetnie. I tak jak mówię, my z tych toreb korzystamy, ręczymy za nie, mają bardzo mocne uszy. Coś, co faceci lubią najbardziej. Taka torba na wyjazdy jest idealna. Także jak nie masz pomysłu na prezent dla swojego faceta, dla swojego taty, dla swojego brata, to może być właśnie ta destynacja. Trendhim, świetna marka, setki, naprawdę setki pomysłów na prezenty. Tam znajdziecie idealny prezent. Rzeczy przychodzą bardzo szybko, macie 15% zniżki, jest to strona, której możecie zaufać. Także dziękuję Trendhim za sponsorowanie tego materiału, no i dziękuję za wszystkie rzeczy, bo Darek będzie zadowolony i mój tata też. Kochani, i na koniec chcę Wam pokazać właśnie ten płaszcz i mi doradzicie, czy go zachować, czy go nie zachowywać, bo szczerze mówiąc nie wiem, co mam zrobić. Zakochałam się po prostu w tym płaszczu, jak zobaczyłam go na stronie. Później Darek go zobaczył na naszej koleżance i mówi, musisz sobie zamówić ten płaszcz, bo wygląda świetnie, jest duży, na pewno Ci się spodoba. Taki, wiecie, misiowy. Już Wam pokazuję. A więc piszcie w komentarzach na dole, czy ten płaszcz sobie zostawiać, czy nie. I mam tu moją Zarkę. Otwieramy. Czekałam, żeby go razem z Wami przymierzyć. Nie wiem, czy będzie mi tak dobrze leżał jak modelce. I ten płaszcz właśnie zamówiłam z rekomendacji Darka. A przez to, że jest drogi, to się waham. Tak wygląda. To jest takie futro sztuczne oczywiście. Bardzo duży misiowaty kaptur. Rozmiar XL. I tutaj rozmiarówka jest od XS do XL i kosztuje, uwaga, nie chcę tego mówić nawet na głos. Masakra, 749 zł. Tak, tutaj możecie sobie zobaczyć, zeskanować, zobaczyć sobie numer tego przedmiotu. No i co tutaj zrobić? Mierzę, on się zapina na zatrzaski, jest dosyć ciężki, to jest na jego minus zdecydowanie. Dobra, mierzę ten płaszcz razem z wami, ma podszewkę, tutaj wszystko jest elegancko, to nie jest jakiś taki, wiecie, dziad, ale no, ale ta cena mnie odstrasza. Okej, zobaczmy, jak w nim wyglądam.
O, jest ciężki. Jest dosyć ciężki, tak. Czekajcie, zdejmę tę opaskę, bo jakoś mi nie pasuje tego płaszcza. Okej, na wielkość jest dobry, z tego co widzę. Nic nie ściska, jest taki obszerny. Tutaj związujemy jak szlafrok. Teraz was troszkę obniżę. No i ta najważniejsza rzecz, czyli kaptur. Fajnie wygląda, co? A jak tu jestem spięta, to jestem taka... <laughs> Czuję się jak Eskimos. No nie wiem, szczerze mówiąc. Chyba nie jestem za tym, żeby go zatrzymać za taką cenę. Jest bardzo ciepły. Tu mi się nie podoba, bo tutaj ściska mnie pod szyją. To dosłownie mnie ściska. Tak patrzę na niego i zastanawiam się, co mi się w nim podoba. I podoba mi się to, że ma taki bajkowy, duży kaptur. I czuję się jak naprawdę z jakiejś opowieści zimowej. Jest strasznie przyjemny. Jest strasznie miły. Nie wiem, czego potrzebuję. Wiecie, mam tyle fajnych już kurtek i jest dosyć śliski, tak się trochę ześlizguje. Podszewka jest śliska i ten materiał jest śliski, więc chyba go odeślę, bo w tej cenie trochę mi szkoda kasy, <laughs> szczerze mówiąc, na niego. Tym bardziej, że zobaczcie, w takiej cenie tyle fajnych rzeczy z Trendhim mogłabym <laughs> zamówić. Jakoś tak, nie wiem, nie jestem przekonana. Dajcie mi znać, co sądzicie, czy go widzieliście. On jest wszędzie wyprzedany, to jest jakiś w ogóle wiralowy, śnieżkowy płaszcz. Nie wiem. Sama nie wiem. Także to, kochani, był mój film z gadżetami dla faceta. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Linki macie na dole. Zajrzyjcie na stronę, bo tych rzeczy jest mnóstwo. Na pewno każdy z Was znajdzie coś dla siebie. Świetna stronka. Korzystajcie ze zniżki, bo na tej stronie też zniżki nie zdarzają się jakoś bardzo często. I dajcie mi znać, co z płaszczem, co sądzicie. Ja jestem tak sobie nastawiona, mimo że jest miły, cieplutki, to jakoś tak nie do końca chyba to jest też mój styl, nie wiem. Dajcie mi znać w komentarzach na dole i widzimy się w kolejnym. Buziaczki, papa. Pa.